W piątek dwudziestego szóstego września Gminny Ośrodek Kultury w Olszynie zorganizował pierwszy przegląd zespołów rockowych pod nazwą Rock Grać dwa tysiące dwadzieścia pięć, który odbył się w sali widowiskowej placówki. Na scenie wystąpiły trzy zespoły, które swoim różnorodnym stylem zaprezentowały bogactwo współczesnej muzyki rockowej.
Tym właśnie występem Gminny Ośrodek Kultury rozszerza niejako swoją działalność w zakresie organizacji przeglądów. Są przeglądy dla dzieci, są przeglądy zespołów ludowych. Dzisiaj zaczynamy przeglądy zespołów, które grają muzykę rockową. Wykonawcy to są młode osoby, starsze osoby w każdym wieku, ale myślę, że dzięki temu um, trochę wzbogacimy naszą ofertę skierowaną do młodzieży, młodzieży olszyńskiej, młodzieży e, powiatu lubańskiego, a nawet i dalej.
Pomysłodawcami wydarzenia byli znani w naszym subregionie realizatorzy muzyczni Grzegorz Fiutek i Michał Jaworski.
Pomysł tak naprawdę urodził się kiedyś w drodze na inny koncert. E, powiedziałem tak do Grześka, a Grzesiek do mnie mówi, a może byśmy jakieś fajne rockowe granie zrobili. E, no i tak, tak to się właściwie urodziło e, na spontanie i w sumie troszkę z pasji do muzyki.
Dokładnie. Tak, dokładnie. E, Też e, patrząc na to, że tutaj w okolicy nie mamy żadnych e, przeglądów rockowych, a nawet jest ich bardzo mało, bo e, można policzyć ich maksymalnie trzy w e, najbliższej okolicy. Także stwierdziliśmy, że dobrze byłoby to też e, przenieść na Olszynę, gdzie nie mieliśmy nigdy e, tego typu przeglądów. Więc jako koordynator Gminnego Ośrodka Kultury stwierdziłem, że to będzie bardzo dobry pomysł.
W przeglądzie wziął udział między innymi zespół Freaks Jerzego Stachyry.
Dzisiaj z zespołem Freaks będziemy mieć przyjemność zagrać trzy piosenki na przeglądzie zespołów rockowych w Olszynie. To będzie dosyć różnorodny repertuar od jakiejś spokojnej balladki po bardziej rockowe, mocne zakończenie. Przede wszystkim cieszę się bardzo, że taka inicjatywa powstała w Olszynie, bo takich imprez nie ma zbyt wiele, są naprawdę potrzebne, więc trzymam kciuki przede wszystkim za to, żeby się ta impreza rozwijała, żeby zataczała coraz szersze kręgi. Dla nas to wielka przyjemność zagrać tutaj dla olszyńskiej publiczności.
Popatrz! Na dłoni krople mam.
Dłoń krople ma bursztynu, tak bardzo chcę ją dać, bardzo chcę ją dać. Tobie. Wyciągam drżącą dłoń, wyciągam drżącą dłoń.
Wydarzenie patronatem objął burmistrz Olszyny Leszek Leśko.
Dzisiejszy festiwal mógł odbyć się dzięki pomocy pana burmistrza Olszyny Leszka Leśko, który ufundował statuetki dla zespołu, który otrzyma Grand Prix tego przeglądu. Dziękujemy również przewodniczącej Rady Miejskiej Agnieszce Jerce i radnym olszyńskim za to, że wsparli nas finansowo. No i przede wszystkim tutaj ukłony dla firmy, dla grupy Four Events, która tutaj nas nieodpłatnie nagłaśnia, zapewnia obsługę akustyczną, oświetleniową.
W wyniku decyzji jury pierwsze miejsce i Grand Prix przeglądu wywalczył zespół Acid Haze, który wyróżnił się charyzmą i muzycznym kopem. Występ muzyków był mieszanką heavy metalu łączącą elementy thrashu i death metalu. Drugą pozycję zajął zespół Freaks, natomiast na trzecim miejscu znalazła się formacja Monville.